Siemano, ja jestem i ja w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie w mapeczkę zupełnie normalne życie RoxMb. Czy jakoś tak, więc słuchajcie, najpierw sobie wejdziemy do altanki i dowiemy się o informacjach. Witaj, młody graczu. Jeśli jesteś, znaczy, że się nudzisz i chciałeś sobie pograć ciekawą mapkę z dozą humoru. Dobrze trafiłeś, bo ta mapka taka jest. Przepraszam, gdzie moje maniery? Nie przedstawiłem się. Nazywam się Młody Kamil 96, autor takich mapek jak pierwsza i druga część Zaginionej Wyspy. Zostaw diaksy, jeśli chcesz kolejne mapki. Jak nie, to nic się nie stanie, bo mapki tworzę na zabicie czasu. Wcielasz się w Turoxa, który przeżył zupełnie normalną przygodę. Ja już nie przedłużam i zapraszam do domku, tam jest start. Dobra, ale jeszcze przeczytam tutaj regulamin, bo tu jest jeszcze regulamin. No i tutaj już mamy to przygotowane wszystko. No. Więc słuchajcie, start. Zupełnie normalne życie RoxMb. O, ale dobrze się spało. Chwila, gdzie ja jestem? A, no tak, to nowe mieszkanie. Nie zdążyłem się przyzwyczaić do niego. Trochę tęsknię za starym. Ciekawe, gdzie poszła Ola. Może jest w kuchni. Okej, gdzie jest? O, to jest Ola chyba. Okej. Hej, kochanie, widzę, że już wstałeś. Tak, wstałem, co robisz? Śniadanie, mam prośbę. Mógłbyś pójść do sklepu kupić 12 jajek i 2 kg szczypiorku? Nie ma sprawy, tylko najpierw patrzę, co się dzieje w telewizji. Okej. Czyli tu jest chyba telewizor. O, jest. W ostatniej chwili, przez dużą promocję na produkty i gangster w lokalnym sklepie Biedronka wszyscy zamienić się w Januszy. Z obserwacji wynika, że każdy, kto kupi produkt objęty promocją, zamieni się w Janusza. Zaleca się nie kupowanie produktów objętych promocją, póki rząd nie wymyśli, co dalej robić. Okej. Więc słuchajcie, tutaj mamy jakichś takich, no, Januszy. Z każdym widzem mogę pogadać. Strasznie coś się w tym kraju wyrabia. Oby jajka nie były na promocji, bo też się zamienię w Janusza, ale cóż, obiecałem, że pójdę do sklepu, to idę. Okej, to jest wyjście. O, jakiś. Ej, kierowniku, masz proszę 2 zł. Chyba przepisz. Oj, tam chociaż kromka chleba. No mam, proszę. A tylko, że ja nie mam kromki chleba. Ciii. Nic tu nie ma. Co ten mówi? Kurwa, kiedyś to było. Za komuny było lepiej. To samo? Wszędzie? Czy co? No.
Mamy do Biedronki iść, tak? Tak. Chyba nigdzie indziej. Ale fajne jest to, że chyba z każdym... O, z tym na przykład nie można, ale fajnie. I z tym też. Ale z tym na przykład już można. Co? A nic, no, nic. Ten coś gada? Nie. Dobra, idziemy do Biedronki może. Już pójdziemy. Aha, znowu to samo widzę. Dobra, wchodzimy. Ten coś gada? Nie. No to wchodzimy i zobaczmy, bo może coś... Janu, dasz mi słodziaka? Nie. Wiem, że masz. Daj mi mą chorą córkę. Dowój, no, tobie niepotrzebne. Nie mam, naprawdę, co za młodzież niewychowana, pyskuje starszym za komuny. Takim pasem się daje. Lepiej się uda. Aha. O, słodziak, może kupię jednego dla Oli, albo... A dobra, lepiej nie, bo ja muszę zostanę. A no, w sumie to, bo na promocji to jest chyba. O, wsypcie mi diamentami, ludzie. Dobra, szukamy jakichś guzików. To idziemy sobie kupować, a ten co mówi? Dobra, może z tym nie będziemy gadać. Bo on chce, żebyśmy zostali Januszami, a tego nie chcemy. O, okej. Zobaczcie jeszcze. O, jest coś. Pogadam z nim. A, dużo, dużo z nim pogadałem, słuchajcie, bardzo dużo. Tam widzę, że będziemy musieli pewnie pójść, bo tutaj nic nie ma. O, tutaj jest gość. No, czyli tu nic nie ma raczej, na pewno. Co to tu robi? Ej, aby zabijemy owcę. Żeby jej tu nie było, co nie? No, chodź tu owce jedna. No tak. Dobra. No ja tego nie mam, co nie? Może wrzucę później temu żulowi. Okej, kasa. O, może coś w skrzynkach jest właśnie. Szukamy i nie, ale widziałem tam jakąś kasjerkę, więc fajnie. Gdzie ona była? Tutaj, dobra. Okej, dobra. O! Dobrze pan wybrał. Jajka są na dużej promocji. Co? Nie! Co, nie zapłaci pan? Nie, bo ochrona, mamy tu ludzie. Aha, super, nie no, super po prostu. Słuchajcie, ta mapka trwa 10, jakieś 15 minut chyba, okej. Wypuść mnie, ja nic nie chciałam ukraść. Każdy tak mówi, haha. I zresztą, nie po to tu jesteś. Chwilę zostaniesz przed wielkim imperatorem? Imperatorem, więc się zachowuj. Po co? Nic nie mów, idź dalej korytarzem, a do niego dojdziesz. No, za oknem nic ciekawego widzę nie ma.
O ja cię, Imperator Polski? Co to jest? Ja cię. Podejdź. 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 No dobra, idę. Wow, ale fajna ochrona. Normalnie, kurde, w diaksowych setach, nie? Sobie wezmę. O, czekajcie, dajcie mi to. O, zawalczymy sobie z nim. No, daj mi to. Daj mi tego miecza. Daj mi tego miecza. Ej, oddawaj. No, no co chcesz, mam miecz. Mam miecz. Aha, no tak, tu to. Tak. Witaj, panie prezydencie, co pan chce? Zostałeś wybrany do misji trudnej i niebezpiecznej. Aha, no to nie, no to będzie trochę tego. Co mam robić? Po pierwsze musisz... O, gdzie to jest? Ja nie wiem, kiedy ja to przeczytam. Nie? Po pierwsze musisz... A, nie, gdzie to jest? O tu. Wojsko się zamieniło w Janusz Ech. Poza tym ty nie wpadłeś w sidła promocji i nie skusiłeś się kupić na nic w promocji, przez to ocalałeś jako jeden z nielicznych, więc musisz ocalić nasz kraj przed Januszami. Oni cały czas mi działali na nerwy, więc czas skończyć z polską cebulą. Co mam robić? Po pierwsze musisz... O ja cię. Pójść do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji i usunąć z systemu imię Janusz, okej. I pozmieniać na imię Andrzej? Aha. Po drugie, zniszczyć wszystkie promocje i słodziaki. I aby to zrobić, musisz zwolnić kierownika promocji w zarządzie Biedronki. Nie można się z nim skontaktować, więc musisz do niego podejść sam i dać mu list z wypowiedzeniem podpisanym przeze mnie. Po trzecie, trzeba zniszczyć wszystkie cebule w Polsce, <laughs> aby nie było już przysłowiowej cebuli. Jeśli się uda, skończy się januszostwo i cebularstwo w Polsce. A jak się nie zgodzę, skończysz w lochu prezydentu. Ojej. A co dostanę w zamian? A co byś chciał? 12 jajek i 2 kilo koperek, bo dziewczynę nie obiecałem. Załatwione. W skrzynce masz moją przepustkę do ministerstwa, bez której nie uda ci się wykonać pierwszego zadania. Powiedzmy, no. Do pomieszczenia jest dobra. Mamy tutaj. Okej, dobra, czyli tak. Okej, tak, dobra. Okej, jestem na miejscu. No słuchajcie, jednak to będzie. Czy mi się tylko wydaje, że to będzie gorsze niż myślałem. O, super, mam laga jeszcze. Słuchajcie, mamy małego laga, więc no nie najlepiej. Więc widzimy się, jak mi się już to odlaguje. Albo i nie. Aha. To nie wiem, słuchajcie. O, dobra, jest. Wróciło. Więc słuchajcie, jestem na miejscu. Przepustka. No dobra. Przeczytam przepustkę. Okay. Dzień dobry, dzień dobry, panie portier. Good morning. Chwila. Aha. No, nie no, przecież tu zajdzie 10 minut na czytanie, a nie 10 minut na robienie sobie. Okej, chyba jestem na miejscu.
Chwila, chwila, a ty kto? Duda. Mam przepustce napisane. A, przepraszam, panie prezydent, co pan sprowadza? A, chciałem się do tej głównej serwerowni. Aha, na końcu tylko jest jeden problem. Jaki? Ktoś zgubił klucz do serwerowni. Gdzieś tu. Musisz najpierw go znaleźć. Szukamy klucza, słuchajcie. Nie będę czytać tak, jakby już pewnie, tylko postaram się trochę to skracać, bo no. O, to co to? Tak, to samolot. Nie, to easter egg. Graczu, znalazłeś go. Teraz go kliknij. O, jeśli to czytasz, znaczy, że masz easter egg. Gratulacje, ale wracaj do fabuły. Pozdrowienia dla RoxMb. Cicha dobranoc. Aha. Dobra, wracamy. Słuchajcie, dziwne. Fajny easter egg. Zaraz to ja rozwalę chyba całe te. Dobra. Dobra, może chodźmy tu i zobaczymy. Czyli to musi być. Musi być po... Aha, chyba, że? Salon spotkań. A nie, bo tam gościu mówił, że to musi być gdzieś tutaj, co nie? Tutaj raczej tego nie znajdę. Może chodźmy na górę? Na górę wątpię, że coś znajdziemy. No, ale kto nie mówił, że nie. O, no właśnie, myślałem, że to jest klucz. Co to jest? Co to? Skrzynka jakaś. Spróbuję. A, tak, nie mogę tego otworzyć. O, to jest skrzynka na stówę. O, jest klucz do serwerowni. Można kłaść na kamień. Dobra, idealno. Udało się, słuchajcie, znaleźć klucz, więc jej. Skoro się udało znaleźć klucz, to idziemy, wchodzimy. Aha. Okej, teraz się zaloguję. Od ministra. Aha, dobra. Logowanie do systemu, najpierw do skrzyni. Tu ministra, jakby ktoś zapomniał hasło, jest ono takie. Liczba planet w Układzie Słonecznym. Dobra. No to tak. 8, 1, 8, 1, 7. Chyba mam Windows XP. Mam nadzieję, że to dobrze. Chyba Polska była pierwsza, co nie? Więc no. Dobra, wpisz hasło, więc tak, 8, 1, 7. 8, 1 i 7. No i dobrze, pięknie. Dobra, i teraz tak. Aha, przetrwanie. Okej, czas wykonać zadanie. Złota siekiera, tabliczka, można kłaść na... Co to jest za blok? Podpowiedź. No właśnie, gdzie jest? Dobra, to nie ma imienia Andrzej. Jest Janusz. Dobra, więc pyk i... A, ale to nie to. Andrzej.
Dobra, będzie. Chyba będzie. I jak tam. Dobra. O, teraz będę za chwilę posiedziła, aby zrobić kolejne zadanie urocze. Co to za tłum? Tłum. Stop promocji, stop cebuli, stop promocji, stop cebuli. Ochrona, proszę się rozejść do domu. Nie rozejdziemy, póki nie dorwiemy kierownika promocji. Stop promocji, stop cebuli, stop Januszom. Okej. Mogę wejść? A po co? Do kierownika? Nic z tego nie mamy go chronić. Tylko do takiego, co chciałby zrobić. Przesyła mnie prezydent. A to proszę wejść, tylko uważaj, bo do kierownika jest trudna droga. Dużo pułapek, no i musieliśmy je zamontować. Aha, dobra, czyli parkour. Pewnie te pułapki nie ma wyjścia. To... No cóż, dobra, więc próbujemy tego. Aha. No, więc trochę chyba nam, znaczy, niby jakiś ciężki ten parkour nie jest, tylko nie wiem czemu zawsze mam taką obawę, że walnę w to i skoczę mniej. Chyba tak jest, czy nie? No nie, no przecież jak ja nie umiem skoczyć na 3 bloki, to halo. Co w ogóle są? Halo, ludzie, co się dzieje? No. Co to się znowu włączyło? Dobra, aha, znowu taki skok, ja cię. Znaczy, aha, to trzeba na raz chyba. Bo ja chyba tak to tego nie zrobię, trzeba czułość myszki zmienić. Pyk. No nie da się. To ja nie wiem. Słuchajcie, no wcale nie robiłem nic, wcale nie przechodziłem jakoś tego parkura, nie wiadomo jak. Dać. Dobra, i teraz zostały mi ostatnie dwa skoki, więc słuchajcie, jeśli teraz spadnę, to ja robię to. Dobra, aha. A? O jest. Dobra, czyli tak, tak, tak. Tu. Dobrze, i teraz będzie tu. Nie. Dobra, tu, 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 nie. Tu, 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 tu. Gdzie to było? Tu. I będzie tu. Dobrze, i teraz tak.
Teraz sprawdzę, to ja nie wiem, co ja zrobię tej grze. Co? Widzisz, ja to zapamiętam, co nie? Pyk, pyk, to było pyk i pyk. No nie, no zapomniałem sobie. Dobra, czyli... No ja cię, no nie, co ja nie mogę po prostu kliknąć? Hmm? O, ja cię nie wytrzymam. Dobra, muszę chyba chodzić na... Po prostu o tak, wolniej troszkę. Tego sobie zapomnę znowu. Tak, tak i tak. Dobrze. O nie, nie, no co? I co teraz mam zrobić? Ale gdzie mam dojść? Nie? Chyba że tej mi mówią. O, dobra. Tu coś będzie na pewno. To będzie tu gdzieś. 100%. Gdzieś będzie Z. Jeśli będzie Z, to wiadomo, co będzie. No. No i fajnie, będę się wracać 10 razy. Nie tu, tylko tu. No ty, no i znalazłem, ale już tego nie znajdę. Co nie? Jakby to powinno być tutaj gdzieś, ale nie ma. Aha, super. Widać, że gościu przemyślał. O, Z. No to dobra. Ej, no to ja nie rozumiem już tego. Słuchajcie, ja tego nie rozumiem. Jak to działa? Ale chyba idziemy w dobrym kierunku, albo i nie. No. <laughs> Ja w sumie to zauważyłem, że tak można robić. No kurczę, ale słabo troszkę nam idzie. Pójdźmy tu. No, no tak. W tą stronę. R. Dobra, pójdźmy do... Aha. To nieźle. Jak to było coś jeszcze. O, właśnie tu. L. O! Dobra, to będzie tu. Albo tu. O! Nie. O! Tutaj. To będzie tutaj 100%. Ja, 100%. No właśnie. No to fajne 100%, ja. Najlepsze 100%. Dobra, po prostu może widzimy się i teraz nie będę czytał, zobaczycie na czacie. Ostatnio był tryb przygodowy. A, po 5 tych zmian. No. No to niestety, słuchajcie, muszę to zrobić tak. Aha, to się nie zatrzymuje. To nieźle. Dobra, nieważne. No to słuchajcie, szukamy dalej. Słuchajcie, w ogóle na liczniku jest 17 minut, więc chyba trzeba będzie troszkę pospieszyć, bo ja nie wiem, gdzie jest wyjście. A dobra. Powiedzmy, że będziemy tutaj, co nie? Zobaczymy, jak byliśmy blisko. Nie, no co? Co, naprawdę? Wystarczyło pójść troszkę do tyłu. Ja nie. Ja nie. Nie. Okej. Może jednak nie wystarczyło do tyłu? Aha, czyli wystarczyło. Czekaj. Co to za litera?